Minął kolejny dzień. Kolejna strona historii mojego życia została zapisana. Każda chwila to nasłuchiwanie Twojego szeptu miłości. Każdy moment tego dnia to poszukiwanie źródła, tam skąd bierze się człowiek. Kolejnych kilka linijek zapisanych nieporadnym pismem. Ręka prowadzona Twoją opatrznością, tak aby to, co zapisane, było wierne z oryginałem. Uczyć się umiejętności słuchania, wsłuchiwania się i posłuchania. Tego szeptu miłości, który jak strumień wypływa z głębi serca samego Boga. Słychać bicie serca. Serca, które miało umrzeć, bo zranione, a serca, które bije tak wielką miłością, że nawet śmierć nie jest w stanie zakłócić tego rytmu miłości i miłosierdzia przeplatających się nawzajem. Kolejny dzień zapisywania tej prawdziwej historii mojego życia. Na jego zakończeniem wielkie pragnienie, które rodzi się w moim sercu, aby Twoje miłosierdzie wymazało to wszystko, co nie jest zgodne z oryginałem, co nie jest zgodne z Twoim zamysłem, tak aby pozostały tylko te słowa, te zdania, które Twoja miłość zapisuje każdego dnia w głębi mojego serca.
Naucz mnie, Panie, słuchać. Naucz mnie, Panie, odczytywać. Naucz mnie, Panie, pisać. Pisać Twoim językiem, językiem miłości i miłosierdzia. Naucz mnie wyzbywać się lęku, aby kochać Twoją miłością. Naucz mnie być miłosiernym Twoim miłosierdziem. Naucz mnie być mądrym Twoją mądrością. Naucz mnie żyć zgodnie z Twoją wolą. Niech każda strona mojego życia zapisana będzie Twoją ręką. Niech każde słowo, które wypowiadam, będzie wypowiadane Twoimi ustami. Niech każde spojrzenie rodzi się w Twoim sercu. Maryjo, Ty, która umiałaś słuchać, Ty, która pozwoliłaś zapisać całe Twoje życie jednym słowem, tym najpiękniejszym. Naucz mnie słuchać tego słowa i zapisywać na każdej stronie. Tylko to jedno słowo. Słowo, które wystarczy za wszystkie.
Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Noc spokojną i śmierć szczęśliwą niech nam da Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.